Hej, dziś wam pokażę, jak zarobić darmowe robuxy. A więc teraz wchodzimy w taką grę, która się nazywa, to się ładuje. Ona się nazywa, o, Umon 1, 2, 3 Syplace. No dobra, włączamy, zobaczmy, czy działa. Ja ogólnie mam 0 robuxów, bo wydałam wszystko na moją postać. No dobra. Idę. I w tym domku musimy 3 razy podskoczyć. Dobra. Raz, dwa, trzy. Wychodzimy z gierki. Jakby co, to nie jest skan, bo ja ciągle ten nagrywam, nic nie zatrzymuję. Muszę... <gasps> Zobaczcie, mam 100 Robux. Działa. To nie jest nic. Działa, mam 100 Robuxów. Bardzo wam polecam. Zapraszam na następny film, więc bye. A, zapomniałam powiedzieć, tak wyglądam i to jest mój nick. O, jakby ktoś mnie chciał dodać, to zobaczcie. To ja. Więc bajo!